Mam bardzo dużo lat.
Nie wyglądasz. Aż dwadzieścia osiem?
Mam na imię Rafał, niektórzy mówią na mnie Kwas, niektórzy mówią na mnie Kałącz i jestem wokalistą i ponoć tekściarzem w zespole Blamer.
I już się sypie. Jest podstawą zespołu, konstrukcją taką.
Mów o sobie.
A, a dobra, dobra. Ja jestem Grzesiek, e, jestem perkusistą w zespole. No i praktycznie założyliśmy zespół, to się zaczęło ode mnie i Piotrka w ogóle wszystko, nie?
Piotrek gra na basie.
Piotr Gniewek, ksywka Pietia, nie pamiętam jak się, skąd się to wzięło, ale nie, to drugie pomińmy. I faktycznie, no myśmy byli z Grzesiem założycielami.
Członami.
Nie, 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 złe wyrażenie, ale, ale no myśmy byli po prostu filarem, no i oni oczywiście doszli, to znaczy Kwas i Maciuś.
Tam stoją nasze fanki.
No, no ja jestem Maciek, gram sobie na gitarze i gram z nimi od października, nie? No.
No, tak jak ja śpiewam, śpiewam
No i to wszystko chyba.
A to są, a tam są fani, tam popatrz.
na basie. To są wszyscy nasi fani, wszyscy nasi fani. Dzisiaj miałem koloratkę tak dla prowokacji, trzeba być jakoś zauważonym, trzeba mieć swoje pięć minut chociażby w takiej dziurze jak ta. No, poza tym myślę, że nas usłyszano, bo pomimo... Poza tym miałem być księdzem, no naprawdę. No i teraz teksty są o czym? O czym są teksty?
O tobie.
Ja, ja piszę teksty, teksty są o mnie. Ponoć jestem egocentrykiem, wszyscy tak mówią, zgadzam się z tym.
Cio, bo wywiad nagrywa.
E, e, właśnie dzięki takim imprezom,
Ja kocham Petera! Ja kocham Petera!
dzięki, dzięki właśnie takim imprezom, myślę, że jeszcze dwie, trzy takie imprezy będziemy mieli około dwieście tysięcy fanów, co pozwoli nam nagrać płytę Sony Music albo E M I. Musimy się po prostu sprzedać.
Na razie musicie wygrać przegląd.
Nieprawda, nieprawda. E, no to jest chyba...
Oczywiście, w najgorszym wypadku liczymy na drugie miejsce, nie?
Ja, ja myślę, że nie musimy, bo, bo na pewno formalnie wygraliśmy, a, e, a, a na pewno, na pewno jest ktoś w komisji, komu się nie spodobał na przykład mój imidż, czy też nasz imidż, czy też nasza muzyka. No technicznie no jest jak jest, no gramy od razem od pół roku, a razem trochę, to znaczy podstawa grała trochę dłużej.
Zostawił nas na zawsze odszedł. Czas zapiąć pas, pod czoła otrzeć. Nigdy nie krzyczeć, nigdy nie widzieć, nigdy nie płakać, nigdy nie udawać. Tak znów, znów robię to, bo kłamstwo to takie proste. Miałbym pokochać nie, bo już sen
Od nas, zwiemy się Flexi Blast i zagramy dzisiaj takie dwa utwory, trochę komercyjne i tak mi się wydaje przynajmniej, bo zazwyczaj codziennie, na co dzień nie gramy takich rzeczy. I zagramy jeden taki kawałeczek, który zwie się Blue i jeden, który nosi nazwę numer trzeci i tylko dlatego go gramy, bo ktoś dotyczny przepis, że jeden kawałek musi być po polsku.
Dziura.
Dziura.
Skąd jest dziura?
Dziura jest z Buczkowic, część no, z okolic Buczkowic.
Poniekąd.
On akurat, niech sam się wypowie.
E, Nie będę mówił, gdzie mieszkam, bo się wstydzę. <laughs> Nie, ogólnie to możemy powiedzieć, że jesteśmy z Podbeskidzie, o tak bym to ujął.
O czym krzyczycie?
O, o wszystkim, o życiu, o ludziach.
O buncie.
A buncie przeciwko czemu?
Różnym rzeczom. Przeciwko wojsku, przeciwko zabijaniu zwierząt na przykład. Przeciwko takim rzeczom.
Gdzie można was usłyszeć tutaj w okolicy?
No właśnie wczoraj graliśmy koncert w piwnicy. Gramy w okolicach Bielska. Często gramy w Szczyrku właśnie, bo tam y, znamy gościa, który nam właśnie załatwia koncerty. Dziękuję mu za to. No i właśnie w tych okolicach. Graliśmy też na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy cztery razy. No, tyle.
Teraz będzie karabin.
Kupiłam mu karabin, czy taki sam, strzelał i zabijał. Mama! Kupiłam mu karabin, czy taki sam, strzelał i zabijał. Mama! Kupiłam mu karabin, jak chcę, taki sam, Będę strzelał i zabijał ludzi, świnie, lwy i takie tam rzeczy. Ludzi, świnie, lwy i takie tam rzeczy. Ludzi, świnie, lwy i takie tam rzeczy.
Nienawiść zniszczy mnie w sobie.
Grupa Czad. Przedstawcie się może na początek.
Ania.
Michał.
Daniel.
Radek.
Witek.
Cały czas coś próbujemy, no ale teraz są ciężkie czasy, techno wszyscy słuchają, no to mało gramy.
Więc mamy już swój krążek, jesteśmy z niego strasznie dumni. Chociaż gdybyśmy weszli jeszcze raz, to wszystko byśmy pozmieniali.
A gdzie nagrywaliście to?
W Katowicach.
Nie ma za bardzo takich miejsc, gdzie można by jakiś lokali, gdzie można by, nie wiem, jakiś rock cafe albo coś, coś w tym stylu, żeby przyjść spokojnie wieczorem zagrać. Nawet, nawet tak, żeby pokazać się, no, trudno, trudno znaleźć coś, coś takiego, nie, nie ma.
Gramy dla tych, którzy chcą nas słuchać, <laughs> a dla garażu, <laughs> dla sąsiadów, <laughs> dla przyjaciół. A o czym gramy? O życiu gramy.
Dla siebie.
<laughs> Dla siebie.